Co mnie tak od tyłu zachodzisz?
Patrzę, czy jesteś czujny.
Czujny jestem, przeczujny.
Przeczujny?
Czujny dopiero będzie, jak będę musiał jechać na Kraków, kurde, nagle.
No, widzę, już stres się wdarzy, wda, wdziera.
Eee. Nie.
Witamy w kolejnym odcinku. Boski w swoim raju.
Nie chuja.
Opel na podnośniku.
Nie.
Jakie, Boski, masz doświadczenie w Oplu? Ile pracowałeś?
Nie mówię.
Nie, ile lat?
No z praktykami dziesięć.
dziesięć lat z praktykami?
No.
To ile ty masz lat, kurwa?
Młody jestem.
Myślałem, że jesteś młodszy.
No. Mógłbyś moim ojcem być, jakby ci pierwszy strzał trafił.
No. <laughs> Mogłoby tak być.
O.
Nic nie jest wykluczone jeszcze. Blisko mieszkamy siebie, to...
<laughs> Nie wiem, czy tam nie, nie robisz jakichś podchodów, kurde.
<laughs>
<laughs>
No. A tak wracając do tematu, to Opel Astra J
J jeden cztery Turbo.
jeden cztery Turbo. Przebieg pamiętasz jaki czy nie?
E, nie wiem, klocki wymieniam.
Nie pamiętam przebiegu. O.
Dobrze.
Klocki, tarcze wymieniamy. Tutaj klocka jeszcze było, czy nie?
Był klocek, tylko z tamtej strony trzymał się, jest zgrzany.
No, tarcza jest zgrzana.
Klocek też.
No, poharatany. Ale to co, przez to, że w jarzmach się...
Wierz mi się blokowało, no.
To jest taka typowa usterka podobno w tych modelach, tak? Już kiedyś wspominałeś.
Tak.
O, tarcza zgrzana. Tutaj właścicielka, nasza sąsiadka, nasza sąsiadka, już nie sąsiadka, bo się przeprowadza wioska obok.
Hmm.
Też ma ciężką nogę, lubi szybką jazdę i hamulce się zgrzały.
O.
Ale dostała nowe tarcze, nowe klocki. Boski wyczyścił jarzma. Nowe blaszki są?
To.
No i dobrze.
Pisali się.
Spisali się nowe blaszki, nowe smary pod, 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 pod prowadniczkami.
No, prowadniczki też.
Prowadniczki nowe też?
Nie no, smar nowy.
A, no to tak, to mówię właśnie, że wymieniłeś.
No.
Także będzie mogła dziewczyna jeździć dalej bezpiecznie.
Mm.
A klocki wyszły podczas wymiany opon. Tydzień temu wymieniliśmy jej opony, zauważyliśmy, że tarcze i klocki są w kiepskim stanie, a wozi dziecko autem, więc musi być wszystko bezpieczne.
Można coś zrobić.
Bez żadnych tutaj gadań, narzekań. Umówiła termin i wymieniliśmy dzisiaj na nowe klocki i na nowe tarcze.
Starczymy.
Tak, Boski?
No. A teraz pasuje na przerwę.
Teraz pasuje tak, dokończyć, idziemy na przerwę, zjemy i co będziemy składać?
<laughs>
Mercedesa, Jeepa.
Jeep niedługo legendą zostanie.
Jeep?
Mm.
No bo tyle, tyle już stoi tutaj ten Jeep, że masakra. Jeszcze będzie stało, są problemy z wałami, nie wiem, czy wał zaginął.
No i tam wały to kręcą przy tym jeepie.
No, czy coś tam się stało, bo e, gość, który robi, regeneruje wały, zaczął wyzwaniać, żebyśmy mu wymiary podali tego wału, długości, niedługości i nie może takiego znaleźć, tak?
No, zgubił pewnie na magazynie. <laughs>
No, no ale to nic, to już nie my zawoziliśmy.
My tylko demontowaliśmy, więc, więc to już jest sprawa do rozwiązania między nimi, tak?
Dokładnie. Dokładnie tak.
W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy.